Już na pierwszy rzut oka widzimy, że nie jest to jeden z kolejnych programów komputerowych, który w branży budowlanej jest wiele. Poznaliśmy i gruntownie przeanalizowaliśmy potrzeby rynku. Wykorzystaliśmy kilkunastoletnie doświadczenie w tworzeniu programów dla budownictwa. Program jest intuicyjny, posiada nowoczesny wygląd graficzny, co sprawia, że praca z nim jest nie tylko efektywna, ale i przyjemna. Nasz produkt to całe kompendium w jednej pigułce. Niepotrzebne są osobne programy do każdej kolejnej wykonywanej czynności. Wyjątkowym atutem programu jest autorski system kompleksowych podpowiedzi, prowadzących użytkownika przez wszystkie etapy obliczeń. Pewność, że wykonywana praca jest zgodna z normami prawnymi, daje poczucie bezcennego komfortu. Oprócz numerycznego wprowadzenia danych istnieje możliwość czytania podstawowych wielkości geometrycznych i fizycznych bryły budynku wcześniej przygotowanych projektów w programie Arcadia. Gwarancją wysokiego zaawansowania technologicznego jest fakt, iż firma Arcadiasoft posiada status złotego partnera firmy Microsoft. Nasz produkt jako jedyny program.
Zdobywcą Nagrody Gospodarczej Województwa Łódzkiego Arcadiasoft Chudzik Spółka Jawna w Łodzi.
Arcadia Thermo Pro. Statuetkę odbierze pan Jarosław Chudzik, właściciel firmy.
Powielanie tego, co już istnieje, nie ma sensu. Zdajemy sobie z tego sprawę, dlatego oferujemy Państwu program, jakiego jeszcze nie było. Arcadia Thermo.